Witam Państwa, znajdujemy się dzisiaj na Kujawach, jesteśmy na polu pomidora. W tym momencie mamy pełnię kwitnienia, już pierwsze grona są pozawiązywane. W tym momencie bardzo wskazane jest zastosowanie produktu poprawiającego kwitnienie. Pomidor jest ogólnie rośliną, która no jest mało, ten kwiat jej jest mało atrakcyjny dla owadów zapylających, więc tutaj musimy liczyć raczej na to zapylenie, które dzisiaj jest ładnie nam wspomagane właśnie przez wiatr. Dlatego zastosowanie produktu poprawiającego kwitnienie, zawiązywanie, płodność pyłku jest bardzo wskazane. Czyli jest to produkt ALGAREN Twin, który ma specyficzne proporcje auksyn i cytokinin. Oczywiście możemy tutaj dać produkt zawierający bor. Bor również wpływa pozytywnie na kwitnienie, więc nasz bor, sto procent boroetylaminy, czyli produkt BOROGREEN. Pierwsze grona już się pozawiązywały, więc możemy zacząć wchodzić już też z pierwszymi produktami wapniowymi, tak? Czyli dwa kilogramy na hektar produktu CALGREEN. Tu na tym polu, na którym się w tym momencie znajdujemy, jest też fertygacja, także tutaj możemy też fajnie wspomóc roślinę poprzez dostarczenie odpowiednich składników do korzenia. Początek kwitnienia czy pełnia kwitnienia to jest moment, kiedy stosujemy produkt zrównoważony, czyli produkt GREENPLANT lub King Life dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia. Ale możemy również zastosować produkty organiczne, tak? Czyli produkt VIT – ORG, czyli aminokwasy pochodzenia roślinnego specjalnie dedykowane właśnie do stosowania doglebowego. Tutaj dawka na hektar to jest pięć litrów. Na początku kwitnienia możemy również produkt Algaren zastosować nie tylko na licznie, ale również właśnie w fertygacji. Wtedy ta dawka to jest trzy litry na hektar. Także kwitnienie jest w pełni, owoce się już zawiązują, więc działamy.